Wojtopkp, witam z Rybnika Paruszowca. Jest dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku i jak widać dzisiaj w Rybniku spadł pierwszy śnieg tej jesieni. No ja wpadłem sobie na chwilę na przystanek osobowy ponagrywać składy. Zobaczymy, co uda mi się dzisiaj złapać w kadr. Także czekam. Pociąg osobowy Kolei Śląskich relacji Bohumin-Katowice. dwadzieścia jeden W E A zero dziesięć elf dwa. Dodam, opóźniony dwadzieścia pięć minut. Jak widać, śnieg ładnie pruszy, ale jak na razie jest plus jeden stopień Celsjusza, więc za długo się nie utrzyma. Na trawie troszeczkę jeszcze widać, a, a tak na chodniku od razu topnieje. Już się wyłania pociąg osobowy Kolei Śląskich relacji Katowice-Racibórz.
Jednostka dwadzieścia dwa W E D zero dziesięć elf dwa. Jednostka trzydzieści sześć W E A zero zero dziewięć. Do Katowic. O, dzisiaj w Paruszowcu, jak widać, słaby ruch towarowy. Od godziny dziesiątej pięćdziesiąt pięć do jedenastej czterdzieści pięć nie pojawił się żaden pociąg towarowy. Tym razem wpadły tylko trzy pociągi osobowe Kolei Śląskich. No bywa i tak. Także ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kanał Wojtopkp. Cześć, na razie.